Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Dlatego narcyzowi nie zależy na tobie. Zawsze starałeś się, by narcyz zobaczył to, co ty widzisz, by zobaczył rzeczy z twojej perspektywy. Zawsze chciałeś, żeby zrozumiał rzeczy dla ciebie oczywiste, podstawowe, dotyczące szacunku i miłości. Starałeś się go nauczyć zasad, wartości etycznych i moralnych. Myślałeś, że może pewnego dnia zrozumie, że to, co robi, jest złe. To tak, jakby narcyz był dzieckiem, a ty byłbyś jego opiekunem, jego rodzicem. Tak jakby narcyz nigdy nie dostosował się do społeczeństwa. Tak jakby się nie asymilował. Zawsze robił coś źle. Zawsze ranił innych ludzi. Zakładasz, że narcyz nie rozumie, jaki jest problem. Zakładasz, że nie rozumie, w czym jest problem. Zakładasz, że narcyz nie wie, co robi, ponieważ jego zachowanie jest głupie, jest lekkomyślne, bezmyślne, wydaje się niewrażliwy, nieczuły, wydaje się, że nie ma dla ciebie żadnego szacunku. Wydaje się, że nie ma szacunku dla nikogo innego. Może się nawet wydawać, że nie ma szacunku także dla siebie samego. Narcyz nieraz narażał siebie na niebezpieczeństwo. Sabotuje nawet siebie samego. Dlatego zakładasz, że czegoś nie rozumie, że może nie rozumie, co robi. Dzieje się tak, ponieważ normalna osoba nie robiłaby w dalszym ciągu czegoś, co rani kogoś innego, lub gdyby wiedziała, że szkodzi samemu sobie, że rani siebie.
Musisz zrozumieć i zaakceptować fakt, że narcyz nie jest normalnym człowiekiem. Osoby narcystycznie zaburzone to nie są normalni ludzie. To nie są tacy ludzie jak inni. Rozumieją, że ich zachowanie jest złe. Narcyz rozumie, że to ciebie rani. Rozumie także, że rani siebie samego, że szkodzi sobie. Po prostu go to nie obchodzi. Nie zależy mu. W danej chwili narcyz czuje, że na to zasługujesz. Nie czuje się tak, jakby popełniał błąd. Nie jest mu przykro. Wie jednak, że kłamstwo, zdrada, kradzież jest zła. Wie, że to, że celowo usiłuje cię zranić, jest złe. Narcyz jednak nie uważa, że gdy on tak postępuje, to jest to złe. Uważa tak, ponieważ wierzy, że zrobiłeś mu coś złego. Dlatego teraz w jego umyśle, w jego zaburzonej głowie uważa, że to, co robi, jest uzasadnione, że ma do tego prawo. Narcyz myśli, że na to zasłużyłeś. Dlatego sądzi, że wcale nie postępuje źle. Gdyby ktoś inny tak zrobił, to byłoby złe. Ale narcyz w swojej głowie myśli, że broni się przed tobą, podczas gdy w rzeczywistości odpowiada na własne myśli, na uczucia, które są w jego głowie. Narcyz wyżywa się przez to na tobie, poniża cię za to. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Narcyz nie akceptuje tego, że ten problem jest w jego wnętrzu, w jego głowie. Myśli, że to ty mu coś zrobiłeś. Mogłeś nie zrobić mu absolutnie niczego. Niezależnie od tego, jak bardzo się starałeś z nim porozmawiać i przedstawić swój punkt widzenia, swoje racje, to nie robi żadnej różnicy. To nie ma żadnego znaczenia.
W przypadku narcyza to niczego nie zmieni. To nie ma nic wspólnego z tobą. Czujesz się tak, jakbyś coś zrobił, lub czujesz się tak, jakbyś mógł coś zrobić, gdybyś miał taką możliwość, okazję. Narcyz postrzega swoje uczucia jako fakty. To, co czuje narcyz, staje się rzeczywistością. Staje się tym, co powiedziałeś lub co zrobiłeś. Nie ma logicznego wyjaśnienia, nie ma rozwiązania tego problemu, ponieważ narcyz nie chce ci wierzyć. Nie obchodzą go twoje uczucia, nie obchodzi go, jeśli cię zrani, ponieważ z jego perspektywy to nic w porównaniu z tym, co ty zrobiłeś jemu. A nawet jeśli nic nie zrobiłeś, to nie oznacza, że nigdy niczego nie zrobisz. Dlatego w umyśle narcyza nadal na to zasługujesz. Nadal zasługujesz na karę. Dlatego tak często mówię o tym, by zastosować metodę braku kontaktu. Ponieważ z narcyzem nie ma sensu rozmawiać. Nie ma sensu dyskutować. Nie ma sensu inwestować i się wysilać. Z narcyzem tylko tracisz swój czas. Wtedy tylko tracisz swoją energię, swoje zasoby. Nie znajdziesz żadnego rozwiązania. Nie odnajdziesz w tym żadnego sensu. Narcyz nie jest normalny. Nie posługuje się logiką, nie jest racjonalny. Ma niewykształcony prawidłowo mózg, jest niedorozwinięty, jest uszkodzony, wybrakowany, nadmiernie emocjonalny. Ma urojenia, ma zaburzenie osobowości. Narcyz żyje w zaprzeczeniu i projektuje swoje problemy na innych ludzi. Czasami może ci się wydawać, że do niego dotarłeś, że przemówiłeś do rozsądku, lecz wkrótce uświadomisz sobie, że jednak tak się nie stało. Dzieje się tak, ponieważ cokolwiek narcyz zrozumiał dzisiaj, na cokolwiek zgodził się dzisiaj, cokolwiek obiecał ci dzisiaj, jutro nie ma to już żadnego znaczenia. Jutro nie jest to już ważne, nie jest istotne, nie jest już aktualne.
W jego świecie nie ma prawdy i nie ma logiki. Zmienia się to w zależności od tego, jak czuje się narcyz. W zależności od tego, jak narcyz czuje się w danej chwili, w danym momencie, w danej minucie i sekundzie. Uczucia narcyza mogą się zmienić w jednej chwili, z minuty na minutę. Narcyz bardzo dobrze rozumie różnicę między dobrem a złem. Rozumie ją tak długo, dopóki nie ma to zastosowania w jego przypadku. Narcyz może ci powiedzieć, co ty zrobiłeś źle, lecz nie może zastosować tego samego względem siebie. Względem siebie już nie ma takiej energii. W jego głowie prawda jest zależna od jego uczuć. Jeśli narcyz czuje, że to, co zrobił, było uzasadnione, to żadne zasady nie mają względem jego osoby zastosowania. Zawsze jednak źle się to dla ciebie skończy. Narcyz rozumie, że kradzież jest zła, lecz może cię okradać, jeśli czuje, że jest to uzasadnione, usprawiedliwione. Narcyz tego potrzebował. Lub coś mu zrobiłeś, a może myślał, że coś mu zrobisz. Może myślał, że coś mu ukradniesz. Narcyz zawsze znajdzie sposób, by uzasadnić i usprawiedliwić swoje postępowanie, swoje złe czyny. Podobnie wygląda sytuacja w przypadku morderców. Wiedzą, że to byłoby złe, gdyby ktoś ich wyeliminował, lecz sami siebie nie umieszczą w tej kategorii. Dzieje się tak, ponieważ uważają, że są wyjątkowi i zasady nie mają względem nich zastosowania. Dlatego są tacy lekkomyślni, dlatego są tacy impulsywni. Dlatego podejmują ryzykowne zachowania. Ryzykują swoim życiem, swoim zdrowiem. Wszystko dlatego, ponieważ myślą, że zasady nie mają względem nich zastosowania. Jest to myślenie magiczne. Wierzą, że sprawy same się rozwiążą, ułożą lub ktoś przyjdzie i ich uratuje, ponieważ wierzą w to, że są wyjątkowi.
Wierzą, że są inni, lepsi od pozostałych. Sprawy nigdy nie mają jednak takiego obrotu, jak zakładali. Nie dzieje się po ich myśli. Wszyscy na koniec przegrywają w ten czy inny sposób. To nieszczęśliwe osoby. Zawsze niszczą siebie na koniec, ponieważ zabrnęli za daleko. Przecenili swoją rolę. Zrobili coś, a powiedzieli, że nigdy tego nie zrobią. Demaskują się własnymi działaniami. Osiągają taki punkt, w którym już nie mogą zajść dalej. Nie mogą zabrnąć dalej. Nie mogą już więcej osiągnąć. Żaden narcyz nie odniesie długotrwałego sukcesu. Nie będzie się wspinał cały czas do góry, ponieważ w pewnym momencie wszyscy narcyzi upadają, spadają w dół. Dzieje się tak z powodu stylu ich życia, z powodu ich toksycznych, destrukcyjnych zachowań, z powodu tego, jakie życie wybrali. Narcyz nie może być chodzącym sukcesem i zwycięstwem przez dłuższy okres czasu. Jego zaburzenie nie pozwala mu osiągnąć sukcesu. Jego zaburzenie nie pozwala mu na to, by funkcjonować stabilnie i długotrwale. Dlatego narcyz nieustannie poszukuje nowych źródeł zasilania. Zawsze poszukuje kogoś, kto go uratuje. Poszukuje wybawcy, ratownika. Narcyz wie, że już jest stracony. Wie, że nic dobrego go nie spotka. Wie, że nie ma na co czekać. Dlatego nie ma żadnej zachęty, by zachowywać się dobrze. Narcyz nie ma powodu, by na czymkolwiek mu zależało. Nie ma powodu, by cokolwiek go obchodziło. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.